Kochani, dzisiejsza uroczystość Trzech Króli Objawienia Pańskiego jest dla nas z jednej strony trudna do przyjęcia, a z drugiej strony jest bardzo pozytywna. To jest bardzo ważne i dobre święto. Oczywiście zamieniamy je na korony, na to, że robimy różne rzeczy związane ze złotem, kadzidłem, mirą. Troszeczkę zabawowo to traktujemy, ale ta zabawa ma prowadzić do tego, żeby wszyscy szli do Betlejem. Więc ona jest dobra. Natomiast jako ludzie wierzący potrzebujemy zatrzymać się na tym, co się wydarzyło. A mianowicie poganie odnajdują Boga bez Pisma Świętego i bez sakramentów. To jest dzisiejsza uroczystość. I my potrzebujemy to zrozumieć w głębi serca. Co więcej, ucieszyć się tym. Poganie odnajdują Jezusa, oddają Mu pokłon bez Pisma Świętego, bez Kościoła i bez sakramentów. Potrzebujemy to usłyszeć, aby mieć pokój w sercu odnośnie dzieci, wnuków, ludzi, którzy do Kościoła nie chodzą, żebyśmy ich nie oceniali. Co więcej, mieli świadomość, że mogą być bliżej Boga niż my. Jak to możliwe? To pokazuje dzisiejsza uroczystość. Czy to jest dobra nowina, czy zła? Że twoje niechodzące dziecko albo wnuk, który do spowiedzi w ogóle nie chodzi i w kościele nie chce być, może być bliżej Boga niż ty. Czy to jest dobra nowina, czy zła? To jest dobra nowina, chociaż trudna do przyjęcia. Dlatego dzisiejsze święto jest dla nas trudne, ale potrzebujemy je przyjąć całym sobą, co więcej, ucieszyć się tym. Poganie, gdy mówimy to słowo poganie i gdy czytamy dzisiaj, jak Paweł to wyjaśnia też, że Duch Święty został dany nie tylko apostołom i prorokom, ale i że poganie są współdziedzicami i współczłonkami ciała, współuczestnikami obietnicy w Chrystusie. Ci poganie, o których mówi święty Paweł, to oczywiście my.
Bo on polaryzuje, pokazuje naród wybrany i poganie. To jest to rozróżnienie. Ale dzisiaj, kiedy chrześcijaństwo jest dominującą religią, a u nas katolicyzm jest dominujący, to my, czytając poganie, nie myślimy o nas, tylko myślimy o tych, którzy są w naszym rozumieniu poganami. I bardzo dobrze. Nie znaczy, że mamy rozumieć kulturę sprzed 2000 lat jako naszą dzisiejszą, bo tak nie jest. Dzisiaj to my jesteśmy tymi, którzy są blisko i mamy też pogan, którzy nie znają Pisma, nawet jeśli są ochrzczeni. A mogą nie znać Pisma i nie chcieć mieć nic wspólnego z Kościołem. I dzisiejsza uroczystość pokazuje, że są różne okoliczności, jak chociażby gwiazda. Okoliczności, które nie mają nic wspólnego z sakramentami i z Biblią. Okoliczności zewnętrzne. Okoliczności związane z przyrodą, związane z tym, co się dzieje dookoła. I te sytuacje mogą pogan doprowadzić do Boga. My to słowo mogą rozumiemy często jako no tak, są takie wyjątki. Bo my to my jesteśmy przy Panu Bogu. Ale są takie wyjątki, że mogą niektórych też doprowadzić do Pana Boga. Bo rozumiemy doprowadzić do Boga, że doprowadzić do Kościoła. A to nie jest dzisiejsza uroczystość. Nie to nam mówi dzisiaj to święto. Mogą być osoby blisko Pana Boga, bliżej niż my, a nie są w Kościele. Mędrcy, którzy przyszli ze wschodu, idą za gwiazdą i odnaleźli Mesjasza, czyli idą za okolicznościami przyrody świata i odnaleźli Mesjasza szybciej niż uczeni w piśmie, faryzeusze, kapłani, arcykapłani, niż ci wszyscy, którzy Biblię znali. I to nam mówi dzisiejsze święto. Szybciej odnaleźli Boga. To jest bardzo trudne do przyjęcia. Przecież my się modlimy, jesteśmy w Kościele i tak dalej. Szybciej dotarli do Mesjasza. Szybciej oddali Mu pokłon. Co więcej, wydawałoby się, że skoro Herod dopytuje arcykapłanów i wszystkich uczonych o Mesjasza, gdzie to ma być i tak dalej, to że oni będą tym poruszeni i uprzedzą mędrców do Betlejem, żeby oddać pokłon Bogu. Ale tego nie robią.
My tego nie robimy. Mamy inną gorliwość niż poganie. To się wydaje dziwne, ale tak jest. Mamy inną gorliwość. Dlatego, że rozumiemy wszystko w perspektywie chodzi czy nie chodzi do kościoła. A czemu tak się dzieje? Dlatego, że zredukowaliśmy chodzenie do kościoła jako grzech czy nie grzech. Więc żeby nie grzeszyli, to powinni chodzić do kościoła. Jak grzeszą, to się nie nawracają i nam się koło zamyka. Tymczasem to, że my jesteśmy w kościele, to jest najpierw przywilej, a potem później, później grzech. To, że my możemy podejść i być blisko Jezusa, że mamy skarb, to jest nasz przywilej, to jest łaska, która nas powinna doprowadzać do tego, że my odnajdujemy Boga we wszystkim dookoła nas, że odnajdujemy możliwości bycia miłosiernym, że odnajdujemy, w jaki sposób kochać człowieka, gdy świat nie rozumie, jak kochać, ale my wiemy, bo jesteśmy blisko miłości. A odwróciliśmy porządek i nie pójście do kościoła to jest grzech, a pójście to nic. Nie uczy nas miłości. Tu jest problem. Dlatego zaczynamy oceniać pogan, w cudzysłowie, bo to my jesteśmy poganami, ale dzisiejszych pogan, oceniamy ich, mówiąc, że oni nie odnajdują Jezusa. A dzisiejsza uroczystość pokazuje, odnajdują Jezusa i prawdopodobnie szybciej niż my. Szybciej w sercu decydują się na miłosierdzie. Szybciej w sercu decydują się na przebaczenie, na miłość. Życie im to mówi, gwiazdy im to mówią, wydarzenia, okoliczności mówią szybciej o miłosierdziu i o Bogu. I jak popatrzymy na różne sytuacje, chociażby w naszych rodzinach, warto, nasze rodziny, twoja rodzina, warto zobaczyć, kto jest bardziej miłosierny. Bo może być tak, że podział to my wprowadzamy, że jakieś ograniczenia, granice, wykluczenia w imię, tak myślimy, słusznej sprawy. Ale jednak jest to brak miłosierdzia. Kogoś karzemy za coś. Może nie, ale może tak. I to są przykre sprawy, gdzie potrzebujemy się uderzyć w piersi. Mędrcy, którzy przyszli do Betlejem, oni z Betlejem nie poszli do świątyni. Wrócili do domu.
To nie znaczy, że ci, którzy odnajdują Boga dzisiaj w codzienności, poganie tak zwani, i nie pójdą do kościoła, że są dalej od Boga. Bóg ma swoją drogę. Nie będziemy w stanie tej nauki przyjąć tak długo, jak chodzenie do kościoła będzie dla nas kulą u nogi, ciężarem. A w momencie, kiedy chodzenie do kościoła będzie dla nas miłością, to, że ja idę i spotykam moją miłość, tego, który mnie karmi, daje mi siłę, daje mi słowo, daje mi siebie, mogę z Nim być i daje mi siłę, żeby wyjść z kościoła i kochać, żeby inaczej patrzeć na każdego człowieka, również tego, który mi szkodę jakąś robi. Dopiero wtedy będę widział, że bycie blisko jest łaską. Przyjście i to, że mogę być przy Chrystusie, to jest łaska, że On mieszka w moim sercu. Że Pan Jezus ode mnie nie ucieka z powodu moich grzechów, tylko mieszka we mnie. To jest dobro, którego doświadczamy, chodząc do Kościoła. Chciałbym, żeby inni też to mieli, ale nic na siłę. Jak doświadczą skarbu, kim jest Bóg, będą chcieli, ale każdy ma swój czas. Owszem, czasami pewne rzeczy na siłę wiemy też, że są skuteczne. Kiedyś na siłę były małżeństwa i tak dalej. I wcale nie wszystkie się przecież rozwodzą, które były na siłę. Tylko że jakoś funkcjonują. Więc są rzeczy na siłę, które kiedyś działały, dzisiaj działają mniej. Jest mniejsza presja społeczna. Podobnie z chodzeniem do kościoła na siłę. Jeszcze raz, ci trzej mędrcy, na których dzisiaj patrzymy i chwalimy Boga, byli w Betlejem, oddali pokłon Chrystusowi i nie poszli do świątyni. Wierzymy, że są w niebie. Odnaleźli Jezusa. Kończąc i podsumowując to wszystko, potrzebujemy przez dzisiejszą uroczystość otworzyć nasze serce na to, że ludzie, którzy są tak zwanymi poganami dzisiaj, mogą szybciej niż my szukać i odnajdywać Boga.
W sytuacji, w której są, trudnej, która ich spotyka, zwolnieni z pracy, kłótnia w domu i tak dalej, mogą szybciej szukać i znajdywać Boga niż my. Bo możemy mieć jakieś opory, różne rzeczy, różne sprawy się na to składają. Święty Ignacy w swojej autobiografii, na końcu swojego życia, gdy je podsumowuje, pisze, że pobożność, czy wzrost w pobożności, to jest, że coraz szybciej szukam i odnajduję Boga w swoim życiu. Człowiek, który wzrasta w pobożności, ten czas pomiędzy szukaniem i znajdowaniem Boga w tym, co mnie spotyka, się skraca. Jak ktoś jest w pobożności niewyrobiony, to znaczy, że szuka Pana Boga i rok, drugi, trzeci pyta się, gdzie w tym jest Bóg? I nie mogę tego zrozumieć. Człowiek, który tę odległość pomiędzy szukaniem a powiedzeniem, już wiem, gdzie w tym jest Bóg, ma wydłużoną, to jest mniej pobożny. A człowiek, który, bo modlitwy nie uczą go tego, nie pokazują mu Boga w życiu. A człowiek wyrobiony w pobożności pomiędzy szukaniem a znajdowaniem Boga ma bardzo krótki czas. Może 5 minut, może od razu, może godzinkę. Spotyka mnie coś trudnego, bezczelnego, widzę, co się dzieje na świecie, wojna wybuchła. Szukać i znajdować Boga. Im krótszy czas, że ja w tym znajduję Boga, to jestem bardziej pobożny. To jest święty Ignacy z Loyoli. I być może osoby, z którymi żyjemy, które dla nas są jak poganie, tak żyją, niepraktykujący i różne inne rzeczy, być może oni szybciej od nas szukają i znajdują Boga. Że ich serce jest szybciej przy miłosierdziu, przy rozumieniu miłości, że są bardziej otwarci, łagodnego serca, usposobienia pełnego pokoju i tak dalej. Zachęcam, żebyśmy nad tym się pochylili troszeczkę. To jest piękna uroczystość, ale dla nas, wierzących, tych, którzy są blisko, którzy nie jesteśmy dzisiaj poganami, jest trudna. I potrzebujemy się nad tym zastanowić, aby się tym po pierwsze ucieszyć, a to oznacza nawrócić. Żeby móc się ucieszyć objawieniem Pańskim dla całego świata, potrzebujemy naszego nawrócenia. Amen.